Gościmy Bartosza Salamona, piłkarza Milanu. Brzmi to bardzo dumnie, ale naprawdę to piłkarz Milanu. Na początek muszę zadać to pytanie. Opowiedz nam historię tego Milanu, jak to się stało.
A jak to się stało, że tam trafiłem, tak? No tak się stało, że małymi krokami udało mi się trochę zyskać opinię moją dobrą we Włoszech i nic. Przebiłem się najpierw w trzeciej lidze, później w drugiej. W tym sezonie zmienili mi pozycję na obronę i tam udało mi się zrobić różnicę i Milan, ale też inne kluby się mną zainteresowały i w styczniu udało się to wszystko dopiąć do końca i jestem bardzo szczęśliwy, że tam trafiłem, tak, bo chyba lepiej nie mogłem wymarzyć.
Specjaliści od Serie B twierdzą i mówią tak. Jeśli Bartosz Salamon za 3-4 lata nie będzie wart 25 milionów euro, to my się nie znamy na piłce, prawda?
No prawda, że tak mówią. Naprawdę, no, we Włoszech to, co mnie cieszy, że jestem bardzo doceniany i ludzie we mnie wierzą. Ja też w siebie wierzę i ten transfer do Milanu też mi taką dało siłę, takiego kopa, że naprawdę chyba mam szansę w końcu, jeżeli trafiłem aż do tak wielkiego klubu. Więc nic, teraz tylko muszę dalej pracować ciężko, jak zawsze, tak zawsze to robiłem. I uzbroić się w cierpliwość oczywiście, bo trafiłem do wielkiego klubu i nie mogę wymagać, żeby od razu grać pierwsze skrzypce, ale mam nadzieję, że powoli zacznę pukać do składu już pierwszego i zacznę grać, tak.
No bo tak, bo siedzenie na ławce we Włoszech to nie jest wielkie osiągnięcie, to też musimy powiedzieć, bo te ławki są szerokie i tych piłkarzy w kadrze meczowej jest duże, więc to rozumiem nie jest takim pierwszym krokiem dla ciebie, żeby się znaleźć na ławce rezerwowych, bo to łatwizna.
No tak, ławki są długie, więc jeżeli <laughs> jest oczywiście łatwiej się znaleźć na niej, ale no sens jest w tym, żeby znaleźć się na niej i mieć szansę wejścia. No i spokojnie. Tutaj widzę, że w Polsce bardzo ludzie są niecierpliwi i już po miesiącu słyszę odgłosy, że Salamon ma wielki problem, bo nie gra w Milanie.
Może przyjdzie na wypożyczenie do Piasta Gliwice też.
Już teraz o wypożyczeniu. Ja bym radził wszystkiego spokój, dajcie mi czasu, tak pamiętam kiedyś przeszedłem do trzeciej ligi na moje życzenie i wszyscy skreślili Salamona, bo niby taki był talent, a przyszedł do trzeciej ligi. No ale spokojnie, czasem trzeba zrobić krok w tył, żeby zrobić dwa w przód. Teraz jestem w Milanie i mam nadzieję, że tam zostanę bez żadnych wypożyczeń i nic, teraz chcę tam wszystkich za swoją osobą przekonać i mam nadzieję, że dadzą mi szansę.
Patrząc też na skład personalny defensywy Milanu, to te szanse w najbliższych miesiącach na to, żeby w pierwszym składzie grać, no umówmy się, są realne.
Tak, są realne i ja w to wierzę. Oczywiście teraz Milan jest w bardzo dobrym momencie, bo wszystko wygrywa praktycznie i dlatego ciężko jest wejść do zespołu.
Oprócz rewanżu z Barceloną.
No oprócz rewanżu z Barceloną niestety, który no szkoda, gdyby nie ten słupek nieszczęsny, Może by i to inaczej się potoczyło, no ale nic, no niestety teraz walczymy o drugie miejsce w lidze, szanse mamy duże. No i co do tych obrońców, no jest nas dużo, teraz jest nas 6 na dwie pozycje, ale większość jest starszych i po tym sezonie się chyba trzem kończą kontrakty, więc kto wie, może w tej hierarchii już po sezonie będę wyżej, a mam nadzieję, że już w tym sezonie zadebiutuję, tak.
Mówisz o tym polskim braku cierpliwości, tych różnic pewnie mentalnych to jest sporo. Jak ty to postrzegasz po tych 6 latach, które we Włoszech spędziłeś? Jakie są różnice główne w podejściu? Mam na myśli w podejściu do futbolu głównie, bo to nas interesuje.
No, znaczy tak, no te 6 lat we Włoszech dużo mnie nauczyło i ja też na początku tej cierpliwości nie miałem i chciałem wszystko zaraz, teraz już. Dlatego pierwsze 3 lata tak, udawało mi się już tam trochę pograć, ale cierpiałem trochę, jak tylko byłem odsuwany od składu, ale ja jak teraz cofnę się tak myślami w tył wstecz, to zdaję sobie sprawę, że albo nie byłem gotowy, albo po prostu tak miało być, bo jednak młody musi swoje doświadczenie zdobyć i swoje czekać. Teraz dojrzałem pod tym względem i naprawdę tylko skupiam się na pracy i na treningach, bo wiem, że to odpłaci naprawdę. Odpłaca się i jeżeli ktoś dobrze pracuje sumiennie, nie obraża się i czeka na swoją szansę, to wtedy jak już ją dostanie, to jest gotowy i już nie schodzi praktycznie. Co, no, że Polacy mają inną mentalność. No to o tym nie chcę się wypowiadać, bo szczerze mówiąc,
Nie wiesz już, jaką Polacy mają mentalność w związku z tym.
no właśnie, no rzadko tutaj bywam, więc nie chcę się wypowiadać. No oczywiście zauważyłem <laughs> już w tych pytaniach od niektórych dziennikarzy, że już wielki problem, bo od miesiąca nie gram w Milanie, no ale spokojnie.
Jakoś jeszcze damy radę. Nie pytam o to, bo jest dużo takich kwestii i dużo takich mitów związanych z włoskimi piłkarzami, że to są ludzie, którzy lubią się bawić, to są ludzie, którzy lubią, nie wiem, palić papierosy, bo całe Włochy palą papierosy, tak jak cała Grecja pali papierosy. Nie postrzega się tego jako jakiś wielki problem profesjonalnych piłkarzy we Włoszech.
Nie, absolutnie. Właśnie to mnie dziwi, jak wracam do Polski i spotykam się czasem z moimi kolegami piłkarzami tutaj z Polski i opowiadają, że wypili piwo, czy no papierosie to już nawet nie wspominałem oczywiście, bo to tam już normalnie przestępstwo tutaj jest. <laughs> I moi zdaniem, oczywiście, no, zdrowy piłkarz powinien, każdy piłkarz wie, jak powinien się odżywiać i jaki powinien prowadzić tryb życia, ale też moim zdaniem wszystko jest dla ludzi i we Włoszech to rozumiem bardzo dobrze. I są piłkarze, którzy palą, są piłkarze, którzy czasem coś wypiją, ale wszystko ze zdrowym rozsądkiem i na pewno jeżeli używasz głowy, to
Ale to tak, że, nie wiem, Ignacio Abate częstuje Mario Balotellego w szatni papierosem? Nie.
no nie będę nazwisk wymieniał, ale no, zdarza się. Nie w szatni, wychodzą <laughs> kulturalnie poza, żeby nie dymić. No ale no dlatego to nie jest wielki problem. Jeżeli nie przesadzasz, to myślę, że każdy może robić wszystko. I jeżeli grają na tak wysokim poziomie, to znaczy, że dobrze się prowadzą mimo wszystko. Ja osobiście tego nie popieram, bo ani nie palę, ani nie piję, ale widzę, że ludzie to robią i nie przeszkadza, więc myślę, że troszkę Czasem może nawet pomaga się wyluzować i ta mentalność taka bardzo zamknięta nie jest za dobra moim zdaniem.
Jest jeszcze jedna różnica, mam takie wrażenie, bo przyjechałeś tutaj, rozmawialiśmy poza kamerą, mówisz, ja tutaj przyjechałem jutro dwa treningi po to, żeby wywalczyć miejsce na mecz z Ukrainą, nie po to, żeby się pokazać, jak wyglądam trenerowi Fornalikowi.
No mi się wydaje, że jeżeli już tutaj jestem na tak ważne mecze, no to nie ma czasu na sprawdzanie. Oczywiście, na pewno mnie widział najmniej z tych wszystkich piłkarzy, ale myślę, że jeżeli tu jestem, to mam szansę na grę i chcę ją wykorzystać. Oczywiście później trener tą decyzję podejmie, ale mam nadzieję, że się pokaże z dobrej strony i kto wie, może uda się zadebiutować.
To co środek obrony taki mocno włoski, bo już z Kamilem Glikiem przejęliście tę włoską gestykulację, bo już widzieliśmy po Kamilu Gliku, a ty oczywiście to już masz pewnie po tych 6 latach we krwi, czyli co, tak będzie machane na środku obrony?
No, mam nadzieję, tak, mam nadzieję, że nie będzie potrzeby, że wszystko pójdzie po naszej myśli.
To charakterystyczne.
Ale no nie, no Kamil na pewno jest pewniakiem do gry w kadrze, bo świetnie się prezentuje w Torino, regularnie gra. No i oczywiście kto z nim zagra, no to zadecyduje trener. <laughs> Tak.
Powiem ci tak na koniec, że intonację też już taką masz z lekka włoską przyjąłeś.
No pierwsze dni, wróciłem dzisiaj, więc pierwsze dni jeszcze będzie słychać, ale za parę dni już wrócę do akcentu polskiego.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Proszę bardzo.
Bartosz Salamon był naszym specjalnym gościem. Już trochę włoskiej mentalności jest w stoperze Milanu. Zobaczymy, ile tej włoskości będzie na boisku podczas meczu z Ukrainą.